W dzisiejszym odcinku Daily Basis Kai postanowiłem pokazać wam jednak to, co kupiłem w miniony weekend. Zainteresowani? Zapraszam do oglądania. Znaczy, to co kupiłem, nie wszystko to co kupiłem, bo <laughs> część rzeczy już sprzedałem, a gry na Xboxa to nie będę wam pokazywał, bo to jest jakiś Modern Warfare czy inne badziewie. Znaczy, dla mnie to jest badziewie, bo ja tego typu gier nie lubię. Więc pokażę wam to, co uważam, że jest e, fajne. I zaczniemy sobie chronologicznie, a z racji tego, że e, z Mariana nic nie kupiliśmy, bo nie będę wam pokazywał biletów, które mam w aplikacji. E, więc zaczniemy sobie od, e, od soboty. Nie w kolejności, bo mam tutaj na górze e, komiksy, które na w gruncie rzeczy festiwalu książki kupiliśmy. E, Domestic Fluff, bardzo fajny komiks e, polskich autorek. E, oczywiście komiks e, wspierający ideologię L G B T. E, spoko, fajny. Wspierający ideologię L G B T, no posiadający wątki L G B T. Tak czy tak, zobaczcie sobie, jeżeli was to interesuje. Znaczy, interesuje. Jest dość specyficznie narysowany. Kurwa, idealnie trafiłem na czarną stronę. Kurwa, powinienem zagrać w lotto w tym momencie. Mm. O. No, więc jest, jest na, narysowany w bardzo specyficzny sposób. Wygląda, jakby to trochę dzieci rysowały, ale, ale jest fajny. Przynajmniej tak Trick mówi, bo ja tego jeszcze nie czytałem. Za co? Za co? Za to. Proszę bardzo. Moje rozstania z Laurą Dean. To jest komiks już nie polskiego autorstwa. Komiks narysowany również w specyficzny sposób. I nie jest to komiks japoński, w każdym razie jest to komiks przedstawiający relację z tytułową Laurą Dean. Dobrze powiedziałem? Tak. Laurą Dean. Jeżeli jesteście zainteresowani, o co chodzi bardziej, no to, mm, no to musicie e, poczekać i przeczytać. E, Jest na górze, dzisiaj przyszło nowe oświetlenie. Elgato Ring Light. Największy ring light, jaki do tej pory miałem. Tutaj to jakie są takie jakieś takie badziewiaki plastikowe, a to jest real deal. I no muszę to zamontować. W każdym razie zobaczcie, jakie to jest bydle po prostu. Na razie nagrywam jeszcze na starym.
bo dopiero dzisiaj mi to przyszło, ale, ale już od jutra będę nagrywał na, na tym nowym. E, dobra. Kolejna rzecz, tym razem już z festiwalu, to jest najlepsza gra o kotach, która, jak wiadomo, jest najlepszą grą o kotach. Widzieliście tutaj dodatek oraz podstawkę. Gra karciana, podobno bardzo fajna, można grać od dwóch osób, zobaczymy sobie niedługo. Rzecz, który, z której jestem w gruncie rzeczy bardzo zadowolony, została kupiona w Złotych Tarasach. To jest notatnik z Lego. Możecie sobie tutaj ułożyć Lego, jeżeli chcecie. Są też bardzo fajne długopisy, które są zrobione z klocków Lego, więc no co, no tylko kupować i układać. Rzecz, o której mówiłem wczoraj, czyli czapka Mortal Kombat, licencjonowana. E, fajna, normalnie chyba kosztuje około dziewięciu dych. E, mieliśmy ją w Pixelboxie, więc, e, więc jest spoko. Dodatkowo, nie pamiętam, czy to było w Pixelboxie, czy w Gamerboxie, wisiorek z czołgami. Eee, co tam jeszcze było? Jest jeszcze kubek. A, kubek mam tutaj. Kubek mam tutaj. Licencjonowany kubek Fallouta. Kubek termiczny, który jak widzicie działa w taki sposób, jak się go zaleje gorącą wodą. Fajna sprawa. E, podobno całkiem sporo jest warty, ze względu na to, że to jest licencjonowana wersja już niedostępna, ale nie wiem ile w tym prawdy, nie sprawdzałem. Dobra, lecimy dalej. Lecimy do e, orkiestry Heroesów. Pierwsza rzecz, otwieracz do browarków z logiem orkiestry. <laughs> Kurwa, wyglądam jak Rayman na tym, na tym kadrze dokładnie, bo mi ucina tutaj fragment ręki. Albo jak kurwa Power Rangers, nie? Może być. W każdym razie otwieracz z magnesem, można sobie to walnąć na, na lodówkę. Koszulka z obrazkiem orkiestry oraz torba na zakupy, również orkiestrowa. Nie kupiliśmy płyt ze względu na to, że w gruncie rzeczy nie wiedziałem, które chcę kupić. Poza tym, kurwa, nie miałbym ich nawet na czym odtworzyć, więc kupiłem inne rzeczy. Warto wspierać, więc... A na pewno mi się to przyda. Dobra, to wszystko. No to dzisiaj więcej nie będzie. Co to dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy wtorek? No. To tyle ode mnie w ten zakupowy wtorek. I do następnego.
Zastanawiam się, czy powinienem jeszcze powiedzieć coś, coś mądrego. Eee, obejrzyjcie Sonohanę. Mam nadzieję, że podobał wam się fragment koncertu, który wczoraj dostaliście. Zaraz będę musiał wymieniać oświetlenia, co sprawi, że zaraz będzie tutaj wielki rozpierdol. Potem trzeba będzie to konfigurować. Za tydzień jadę do Gdańska. Nie, nie, na serio, nie wiem co mądrego powiedzieć. W takim razie, tak jak mówiłem, do następnego i cześć.